Cześć, witajcie, ja jestem Natalia, wy jesteście na kanale Nati to ja. I wróciłam wczoraj, e, wczoraj to było, <laughs> Boże, już nie pamiętam. Wczoraj albo przedwczoraj wrzuciłam nawet filmik. I on jest. E, wiem, że trochę późno, ale jest. E, no. E, I w ogóle chcę wam już powiedzieć, że na jutro zaplanowałam, e, żeby zacząć taką nową serię na moim kanale. Nic wam na razie nie zdradzam, tylko mówię, że no wrzucę niedługo, no że jutro wrzucę filmik. I w ogóle nie wiem, czy słyszycie, ale <laughs> bicie serca jest i nie wiem, o co chodzi z tym. Ale nieważne, zachęcam was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę oraz dzwoneczka, by nie pominąć żadnego z filmików. A my już przejdźmy do filmiku. Bo gdzieś tu na biurku mam, też nie mam okolic. No, nieważne. Mm. Zadanie pierwsze. Co to jest? Ja kompletnie nie wiem, co to jest. Więc no. Co to jest? Nie umiem tego przeczytać. E. Widzę, że tu jest coś. Ma być mniejsze od trzech. Właśnie jest większe. trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt pięć też. No i nieskończone zdecydowanie, więc tylko minus trzy? Chyba. Zadanie drugie. Jeszcze gorsza liczba, to co, co to jest? Nic nie wiem, nic z tego nie rozumiem. Nie znam. Cała moja ciężka praca poszła na marne. Wstawaj. Co? Wstawaj. Ja wyglądała na całką, na bardzo zaniepo- zaniepokojoną. Miałam zły sen. Ach, to było głupie. Nie był nawet prawdziwy. Przepraszam, czuję się lepiej. Podaję Noel słabo zapakowany grudkowaty prezent, prawie jak, tak duży jak ona. Wszystkiego najlepszego. Pomimo wszelkich stra- statrań? Starań chyba chodziło. I prezent nie jest w niektórych mi- Prezent nie jest w niektórych miejscach zakryty papierem do pakowania i Noel widzi, co jest w środku. Doceniam twoją życzliwość. Mogę otworzyć to, to tutaj? Dia ochoczo przytakuje. Noel otwiera prezent i udaje, że jest zaskoczona jego zawartością. To ogromny, jasnozielony, pluszowy wąż. Ma na imię wąż. Wężyk. Spójrz, jaki jest pasiasty. Noel patrzy. Rzeczywiście, jest pasiasty. Jest najmłodszy, ma dwóch starszych braci i siostrę. Kupiłaś go dla mnie? Wygla- wygr- wygrałam go w tej grze z młotkiem w wesołym miasteczku. Bardzo mocno uderzyłam młotkiem. Wygra- wygrałam go, bo przypomina mi ciebie.
Przypomina jej mnie? Niby jak. Nawet nie lubię wężów. Wężów? Nie lubię węży. Chyba. Takie są zmiany. A pluszaki są bezużyteczne i marnują miejsce. Moja siostra by się z nami nie zgodziła. A jednak wbrew logice w gardle Noel tworzy się gula, która nie może, której nie może przełknąć. Noel szybko uspokaja wszystkie głupie emocje i próbuje zebrać myśli. Dziękuję. Jest zielony, miękki i ma co najmniej półtora metra długości. Położę go w swoim pokoju i zachowam go w idealnym stanie tak długo, jak to możliwe. Wygląda na szczęśliwą. Ciepłe uczucie narasta w klatce piersiowej Noel. Jesteś moją ulubioną osobą. Też mogłam roz... Też mogłam rozwinąć do ciebie jakiś rodzaj przywiązania. Powinniśmy pojechać gdzieś kiedyś razem na wakacje, jak dorośniemy. Byłoby fajnie. To byłoby fajne. Towarzyszyłabym ci tylko łagodnie narzekając. Dokąd? Może do Anglii? Możemy pójść na ulicę Pok... No ale patrzy, jak Dia opuszcza głowę, przechodząc przez pięć etapów żałoby, przypominając sobie, że większość miejsc Harry'ego Pottera nie istnieje. Wiem, też kiedyś miałam, też jestem wielką fanką Harry'ego Pottera. Mogę wam zdradzić i w ogóle nie pamiętam, nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, ale gdzieś kiedyś usłyszałam, że Harry Potter normalnie kiedy przez chwilę był jakby nagrywany w polskim zamku, gdzieś w Polsce. Znaczy nie, nie wiem, czy to jest fake, czy prawda, ale nie zagłębiałam się w to nigdy, więc jeśli chcecie, możecie poszukać na ten temat informacji i mi napisać w komentarzu, czy to prawda, czy nie. Możemy pójść na peron dziewięć i trzy czwarte. Powiesili taką tablicę na King's Cross. Okej. Co jeszcze chcesz zobaczyć w Anglii? Bufet ze, ze szwedzkim stołem. Tutaj też takie są. Tak łatwo cię uszczęśliwić. Gdyby wszyscy myśleli jak ty, nie byłoby wojen. Ja nie wie, co na to odpowiedzieć, więc tylko odwraca zwro- wzrok. Też napisałam tak kiedyś, to przyznam się, wzrok. Chyba że tu T odwraca zwrot. <laughs> Ale to chyba nie o to chodzi. Odwraca wzrok i nieśmiało się uśmiecha. Kiedy już nie, nie będziemy miały co robić w Anglii, możemy, zawsze możemy pooglądać telewizję w pokoju hotelowym. Nie, za dużo marudzisz, kiedy coś nie jest naukowo poprawne. Na przykład, kiedy radioaktywne rzeczy powodują supermoce. Tak się na to nakręcasz, to rozpraszające. Niby jak rozpraszające? Rozpraszające jak... No, oglądam film na akcji film w zeszłym tygodniu. Cicho! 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 To niepoprawne naukowo! Nie może tego już zrobić. To nie działa... Tak nie działa fizyka jądrowa. Nie, cicho! Boże. Rzeczywiście.
W takim razie możemy obejrzeć dokument przyrodniczy, na przykład planetę Ziemię. Nie lubię części, w której mały słonik idzie ze śladami mamy w złą stronę. Możemy pominąć część, w której mały Możemy pominąć część, w której mały słonik idzie za śladami mamy w złą stronę. Ja zaczynam nagle schodzić na ziemię. Przypomniało mi się. Tak naprawdę Dia przygotowała się, żeby to powiedzieć przez ostatnie piętnaście minut. I chcę, żebyś kogoś poznała. Żebyś kogoś. Zaprzyjaźniłam się wczoraj z kimś. Naprawdę? Z kim? Min. I... Min? To chłopak czy dziewczyna? Nie jestem pewna. Nie no, to świetna przyjaciółka jest. Nie? Jak możesz nie być pewna? Spotkaliście się? Ciężko było stwierdzić. Zobaczysz, o co mi chodzi. Zobaczę, jak się zaprzyjaźnicie. Tak, to już wcześniej pokazywało w zeszłym odcinku, jakie one miały do siebie nastawienie. Mi jest bardzo miłą osobą. Tak. Dała mi wodo... Dała mi wodorosty. Nigdy nie widziałam, żebyś kimś tak, żebyś się kimś tak ekscytowała. Musi być ciekawą osobą. Dia wygląda, jakby się zgadzała. To musi być on. Ona. Zamiast ich sobie przedstawić, Dia stoi wesoła w ciszy. Druga dziewczyna robi kółko. Kółko wokół mierząc ją wzrokiem. Jej wyraz twarzy zmienia się, kiedy zauważa pluszowego węża, którego dostała od Dii. Czy to ty jesteś najlepszą przyjaciółką Dii? Ty, ty żyrafo. Co? Pobijecie? <laughs> Nie no. On już od samego początku miał takie nastawienie do siebie. Słucham? Może być tylko jedna. Więc musimy się bić. Pokonać debat. Co? Nie! Zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Powiedziałam, że nie! Jakie kłapnięcie było, Boże. Co to wszystko miało być? Co za idiotka. Co ja widzieć w, takim, w kimś tak głupkim? Głupim. Głupim. Nie rozumiem. Wróciłam. Czemu ona nie ma twarzy? Co dostałaś z testu z matematyki? Pięć. Pięć? Czemu nie sześć? O Boże. Tak, ona mówi jej coś takiego, a moja mama się na mnie nie wściekła, gdy dostałam tróję, nie?
Mama Noel wycina rubrykę z chińskiej gazety. Spójrz na ten artykuł. Ten chłopak został przyjęty do każdej szkoły w, z Ivy League. League. Z Ivy League. Mieszka w Pli... Pleasanton. W Pleasanton? Nie wiem, nie wiem co to jest miejsce. Skoro on może, to ty też. Ale czemu porównujecie córkę do jakiegoś chłopaka? Powieszę ci to na ścianie, żeby cię zainspirować. A może nie powinniście jej inspirować? Inspirować, dałam cudzysłów. Tylko, e, nie wiem, może jakoś zachęcić ją do nauki? Albo po prostu dać jej wolny wybór, czy tego chce. Wstaje i przykleję go w sypialni Noel obok wiersza, który wydrukował jej tata, jak nie ma sukcesu bez trudu. Mogę iść z Dio w tę sobotę do parku? Po co? Chcemy się przejść wokół jeziora. Niedaleko jest też sklep zoologiczny. Chciała popatrzeć na ryby i chomiki. Czy Dio dalej będzie się z tobą przyjaźnić, jeśli odmówisz? Tak, ale chcę... Więc nie ma sensu. Skoro jest się, już się przyjaźnicie, powinnaś przeznaczyć minimalną ilość energii na podtrzymywanie tej przyjaźni. Mm, ale przyjaźń w życiu też jest ważna, żeby, nie wiem, dobremu przyjacielowi się czasem wygadać, na przykład jak się ma gorszy dzień, albo coś, a nie. Coś takiego. Albo spędzić chociaż chwilę czasu. No. W innym wypadku marnujesz tylko swój ograniczony czas. Zabawa jest iluzją. Nie zgodzę się. Nie daj swoim emocjom się kontrolować. Ale mam w tę sobotę wolne. Chińska szkoła jest zamknięta. Możesz wykorzystać ten, ten czas, żeby pouczyć się sprawdzianów w szkole. Już się do nich uczyłam. Wszystkich? Przeczytałam już wszystkie podręczniki. Dwa razy. Zrobiłaś wszystkie zadania? Zrobiłam wszystkie zadania. Haha, i co teraz? Nie ma już nic, co mogłabym zrobić. W takim razie kupię ci książkę z następnej klasy, żebyś mogła zacząć jej już czytać. O Boże. Zdenerwowana Noel zwija się w kulkę na łóżku i ze złością przytula swojego wielkiego pluszowego węża. Lis i winogrona. Co? Lis pewien, wychudły, zgłodniały, zobaczył winogrona rosnące wysoko. Więc rad z uczty wytężył swój, swoją chudą postać. Skoczył, sięgnął, lecz wszystko było na próżno. Nie mógł do jagód się dostać. Prędce przeto zaniechał daremnych podskoków i rzekł: kwaśne zielone, dobre dla żarłoków. Czytanie ze zrozumieniem. Dlaczego lis nie zjadł winogron? Bo nie mówi.
Nie mógł do nich dosięgnąć. No ale słyszy przez otwarte okno, jak ktoś macha rakietą do bad badmintona na zewnątrz. Ej, czy to nie jest brat Min z tego pierwszego odcinka? Jak nagrywałam? Czy tam też później? Przepraszam. Nic się nie stało. I to jest ich ten Hayden chyba? Że ten przyjaciel ich, tak? Że on... No, chyba tak, coś takiego było. Mi nic się nie stało, grając na podjeździe w badmintona bez siatki. Są pewnie najgłupszymi osobami w klasie. Dwa. Co znaczy wszystko było na próżno? Było bezużyteczne? Było bardzo blisko? Udało się. Było bezużyteczne. Nie! O Boże, widziałeś to? Obaj się śmieją. Głupi chuligani marnują czas. Zabawa? Ha! Nie ma, nie mam takich żałosnych potrzeb. Potrzebują tego, żeby... Po, a, pożałują tego, kiedy będą pracować w McDonaldzie. I tak nienawidzę sportu. Ja tu jestem prawdziwą zwyciężczynią. To, no, jednak by, wy, było widać po jej minie, że ona no, nie jest taka z tego swojego życia zadowolona. Że z tej relacji ze swoją matką bardziej, bym powiedziała chyba. Jakie jest przesłanie historii? Wygląd jest zwolniczy, spójrz zanim skoczysz. Łatwo gardzić czymś, czego nie możesz mieć. O, pierwsze liceum. Dobra. Już mam czternaście minut. Tak, myślę, że właśnie w tym momencie sobie skończymy odcinek. I kolejny odcinek bym wam wrzuciła z tego, z tej gry. Albo w poniedziałek, albo we wtorek. Mm, zobaczę jeszcze. Więc ja zachęcam was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę oraz dzwoneczka, by nie pominąć żadnych filmików. A ja się z wami nie żegnam. Do zobaczenia. Cześć!